A wspomniałeś o tym, że P R bardzo mocno się angażuje w działania firmy w komunikację zewnętrzną. Jak powinien być zależny blog od oddziału P R? Jakie są teraz tendencje wśród klientów?
I te firmy, które odnoszą sukces w wykorzystaniu blogów, to zwykle jest tak, że dział P R pełni funkcję koordynacyjną wewnątrz organizacji, jeżeli chodzi o komunikację. Tego typu blogi przeważnie są tworzone przez kilka, kilkanaście osób z wewnątrz organizacji, które prezentują wszystkie typy działów, departamentów, czy, czyli tam jest szef sprzedaży, szef obsługi, szef H R-u i tak dalej. Tak? Czy mi się wydaje, że P R już dojrzał do tego, że on nie może jakby, e, zamknąć tego bloga tylko dla siebie jako własne narzędzie, bo nie tego oczekuje konsument. Coraz częściej, e, większość tych tematów, które są na blogach firmowych, poruszane przez klienta, ewoluuje w stronę obsługi klienta. Tak naprawdę. Więc z, z natury rzeczy jakby to też widzę takie, takie przesunięcie w zakresie public relations w ogóle, że ono jest takie rzeczywiście public. Tak? Znaczy ja rzeczywiście mam kontakt nie tylko z wąskim gronem, nie wiem, dziennikarzy czy tych kluczowych partnerów, czy interesariuszy organizacji, ale coraz częściej ja mam kontakt z, z żywym konsumentem, który na koniec mówi, na koniec dnia mówi, że ja miałem promocję, widziałem w waszej ulotce tu i tu, a jej nie ma. Tak? I ja jako rzecznik prasowy muszę ten problem rozwiązać. Tak? I, ale też czuję się zobowiązany do tego, tak? Bo ktoś sobie zadał trud znalezienia tego mojego bloga, tak? I to też widać potem, że to procentuje potem w komentarzach na takich blogach, dlatego że inni konsumenci widzą, że firma jest w stanie odpowiadać na, na pytania pojedynczego człowieka, który ma problem, i to buduje taki, takie, takie, taki wizerunek takiego dobrego, dobrego obywatela jako firmy. Tak? Znaczy, skoro my mówimy o tej otwartości komunikacji, o nowoczesności, podkreślamy tego typu elementy, to nie możemy sobie pozwolić na to, żeby nie zachowywać się w sieci, tak jak konsumenci robią to, to już od kilku lat.
Mhm. Okej, dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo.